Radosław Podogrodzki objął stanowisko kierownika Miejskich Usług Komunikacyjnych w Zgierzu. Jego nominacja oznacza początek intensywnych zmian w układzie komunikacyjnym miasta. Przed nim wiele wyzwań, w tym reorganizacja komunikacji autobusowej, rozwój sieci tramwajowej oraz dostosowanie transportu do zmian związanych z koleją średnicową w Łodzi. Nowy kierownik ma bogate doświadczenie w branży transportowej. Przez lata pracował w Zarządzie Dróg i Transportu w Łodzi, gdzie wdrażał innowacyjne rozwiązania takie jak bilety elektroniczne. Pełnił również funkcje w zarządzie MPK Łódź oraz w spółkach komunalnych.
Przed panem Radosławem sporo wyzwań związanych z organizacją komunikacji autobusowej, ale także tej tramwajowej w naszym mieście. Pewnych zmian, ale także tych zamierzeń i założeń, które miasto w tym zakresie przewiduje, chociażby w kontekście rozwiązań związanych z komunikacją tramwajową, złożonym wnioskiem o dofinansowanie, tak naprawdę fiszą projektową na dzień dzisiejszy dotyczącej dalszej rozbudowy linii tramwajowej, linii 46.
Wśród planów znajduje się m.in. rozbudowa linii tramwajowej nr 46 oraz poprawa jakości przystanków i informacji pasażerskiej. Koszt realizacji inwestycji tramwajowej szacowany jest na 35 milionów złotych, z czego większość ma być pokryta z funduszy unijnych.
Komunikacja zgierska jest bardzo specyficzna. Aż trzy duże linie wyjeżdżają poza teren Zgierza i to są linie, które obsługują właśnie między innymi Łódź. Będziemy musieli zmienić układ tych linii tak, żeby jak najefektywniej dowozić zgierzan tam, gdzie chcą dojechać.
Podogrodzki podkreśla również konieczność reorganizacji układu linii autobusowych w kontekście planowanej zmiany przewoźnika. W związku z tym już w pierwszej połowie 2025 roku miasto planuje ogłosić przetarg na nowe usługi transportu publicznego, co ma podnieść jakość komunikacji autobusowej i zapewnić większy komfort pasażerom.
Istotą dobrej, sprawnej komunikacji zbiorowej jest informacja pasażerska. To, żebyśmy wiedzieli, kiedy możemy się spodziewać pojazdu, żebyśmy wiedzieli, ile zajmie podróż. Drugi ważny temat, o którym musimy rozmawiać, to też jest kwestia pewnego standardu przystanków i tego, gdzie te przystanki się znajdują. I to jest tak, że no może będę niepopularny, ale wydaje mi się, że w Zgierzu jest bardzo dużo przystanków i te strefy dojścia są bardzo, bardzo krótkie, ale one powodują, że po pierwsze wydłuża się czas przejazdu, co jest bardzo istotne, ale po drugie, rozpraszając te zasoby na wiele, wiele punktów, nie mamy takich miejsc przesiadkowych, które są w takim standardzie, że rzeczywiście jest miło i przyjemnie się przesiadać.
Ten rok zapowiada się jako kluczowy dla przyszłości komunikacji miejskiej.